Dzień dobry, na kiju 120 kg, zapraszam. 10, 20, 30, 40, 50, 55, 110 gryf, 10 kg. Lat 13, 70 kg, staż około 3 miesiące, niecałe. Po co jest? <laughs> Zostawmy to, zostawmy to.
Co było?
Nie mam pasa!
<laughs> Szybko!
A co, ty chcesz minutowy ten? Zostaw to, weź ten, usuń to, człowieku.
<laughs>
Ale nie, to mogę wyciąć to sobie.
Dobra, zapinaj i idź.
Ja to zapnę w 8 minut sobie. Ale belepeta, ty! Nie, no nie wierzę w to. Szczerze nie wierzę w to, serio. Jaki ty. Już mental był przygotowany i nie ma pasa.
<laughs> Dawaj.
Dobra, dobra, dawaj jeszcze raz.
To nic się zmieniło, dalej masz 13 lat, dalej.
Dobra, ale dawaj. No ale czekaj no. Dobra. <laughs> Pamiętamy instrukcję, dobra. Już ciężko.
Ale wymęczone, dobra.
Plecy połamane, ty.